Siemka, jestem Detrak i witam was w czwartym już odcinku z nowego sezonu Sim City. Dzisiaj yy, wybiorę jakieś miasto pod budowę okolicy przemysłowej, okręgu przemysłowego. I tak sobie myślę, że. Okej, okay, bo tutaj w tym miejscu, jeżeli wybuduję miasto przemysłowe, to wydaje mi się, że te zanieczyszczenia przejdą właśnie na te miasta w... tutaj. A te miasta wszystkie będą albo turystyczne, albo reprezentacyjne, gdyż na ich terenie nie ma nic oprócz wody i wiatru. Także może tam dalej coś będzie takiego ciekawego, gdzie będę mógł założyć jakieś tam wymarzone miasto. Wymarzone. No miasto przemysłowe. Także ja sobie tak myślę, że to jest idealne miejsce z racji tego że jest tutaj wszystko i węgiel, i ruda. I ropa naftowa, ale no niekoniecznie musimy ją wydobywać, gdyż są inne jeszcze rejony, gdzie tych rzeczy jest więcej. Na przykład tutaj jest więcej ropy, nawet bardzo dużo tam węgla, a tutaj rudy także to miejsce będzie mogło iść po prostu bezpośrednio pod przemysł, a nie pod wydobywanie określonych surowców. Także zajmę ten region i zacznę budować tam. To, co jest mi potrzebne, czyli dużo fabryk oraz oczyszczalnie ścieków yy, plus yy, woda, chyba. I sam nawet nie wiem, ale super, super ukształtowanie terenu, jak mam być szczery, jest naprawdę świetna. Mm. Wiecie co, zbudowałem tutaj tunel pod tym czymś, pod tym klifem, chociaż nie, to nie jest klif, to jest po prostu zwykłe wzgórze. Czy tam górach Pod tą górą można coś takiego fajnego zbudować? Hm? Świetna. Ale no nie wybulę 20 tysięcy na to, na tą chwilę, aż aż taki głupi nie jestem, aby to zrobić. Także że po prostu zacznę budować. Jeszcze zorientuję się, w którą stronę. No tak, oczywiście muszę podłączyć miasto. Świetnie, to jest najdebilniejsze, co może być. To jest błąd, oczywiście. O samolocik. To jest błąd, oczywiście, bo miasto już jest dawno podłączone. Ale wydaje mi się, że gra jest przystosowana do tych regionów, przez które nie przechodzi żadna autostrada. Dobra, w takim razie czas na budowę. Miasto oczywiście buduję według moich własnych schematów, one już są sprawdzone i bardzo je lubię. Natomiast to też będzie troszeczkę inne, nie będzie takie samo jak yy, stolica. No w ogóle jak fajnie ją widać, jak fajnie ją widać z tej strony. Super. Jak tutaj będą wieżowce to będzie świetny widok w nocy. O właśnie, jeszcze z, z tego wszystkiego zapomniałem, w którą stronę wieje wiatr. Czy w. Aha, czyli tam nie ma już niczego. Żadnych regionów. Czyli w tym miejscu będzie przemysł. Spoko. W takim razie. Ale ta aleja jest w tym miejscu krzywa. W takim razie zrobię coś takiego. I tutaj umieszczę pierwszą strefę przemysłu. Chciałbym, żeby to było. No, chyba tak jest dobrze. Chociaż nie, bo to nie jest równoległe. No, tak teraz się będę z tym męczył, bo nie ma żadnego punktu odniesienia. Superowo. Dobra, póki co zrobię tak, z racji tego, że to, jest, to są nadal polne dróżki Także nie ma, nie ma biedy Czy jest bieda? Nieważne A w tym miejscu oczywiście będą, będzie strefa mieszkaniowa oraz sklepy Będę chciał jak najszybciej oba miasta połączyć yy, koleją, gdyż nią bardzo dużo Simów podróżuje. Także y, naprawdę ją polecam, ale tak się zastanawiam, bo to miasto będzie miało, wydaje mi się, yy, swoją własną energię, i wszystko, gdyż jest ono przemysłowe. Także. Yy, także tak, tylko że o, tutaj będę wiedział jak drogi są równe chyba. Wiem, że wydam na to trochę kasy, ale słuchajcie, tutaj już też nierówno postawiłem. Chcę po prostu, żeby było fajnie, symetrycznie. No, jak widzicie, no tak. Czyli tak jest na serio, symetrycznie? Tak na skos jest, ale no tak, to jest po prostu złudzenie optyczne. Spoko, w takim razie przesunę ciut tą strefę, żeby była już naprawdę symetryczna. Mam nadzieję, że taka wystarczy na tą chwilę. Tutaj zrobię od razu taki, yy, takie połączenie zaleją w, w dwóch miejscach. Ale to brzydko... Nie, to będzie w takim razie w jednym miejscu. Yy, I dociągnę to już tutaj. Dotąd. Także strefy niech się budują. Natomiast yy, ja jeszcze nie wybudowałem wody. Znaczy. Pompowni wody, ani niczego, ale już dobra. Postawię wieżę ciśniej. Oraz yy, elektrownię węglową. Muszę wziąć pożyczkę i elektrownię wybuduję w tym miejscu. W miejscu, gdzie będzie wystarczająca ilość przestrzeni, aby ten budynek w przyszłości ulepszać. No tutaj postawię jakieś drzewka. No, a niech woda się szybciej pompuje troszeczkę. Bo chyba trochę czasu tam zajmie, zanim dojdzie na tę. tą strefę przemysłową. Nawet nie ma zamiaru tam iść. Ale to chyba się zmieni, gdy. wybudują się. budynki. Chociaż nie, tutaj pokazuje, że one mają dostęp do wody. Spoko. Słysząc, troszeczkę sobie ostatnio włączyłem, pograłem w SimCity 4 i... Fajnie by było, gdyby w tej części gry również trzeba było stawiać wodociągi i inne rzeczy. Nie byłoby aż tak nudno. Dobra, zrobię wyjazdy z tej... Z tego osiedla. Ogólnie one są w złych miejscach, zrobiłem ja. Słabo. Usunę te niewłaściwe I poprawię te, które są ok No tutaj również mogę zbudować Strefę średniej gęstości Także tak zrobię I... Dobra, I póki co zostawię tak, jak jest. O, ścieki też są potrzebne. No dobra, póki co yy, umieszczę te wszystkie rury i inne rzeczy, które już są w tym mieście, były w tym mieście moim, stolicy. Yy, natomiast później zastąpię je yy, yy, oczyszczalnią ścieków oraz pompownią wody. I to jeszcze postaram się, żeby to było w tym odcinku. Natomiast Tutaj, tam na górze. Mm. Co by tutaj zrobić ciekawego? Czy. Czy pociągnąć tam na górę aleję jakąś, czy. czy nie? Oto jest pytanie. Dobra, póki co. Pociągnę tutaj na górę jakąś małą dróżkę, którą będę mógł łatwo usunąć. Okej, okay, dojdzie do tego miejsca. W sumie jest całkiem... całkiem... ładna, nie ma na niej żadnych nierówności. Oprócz jednego garba tutaj, ale go prawie nie widać. Co ja tutaj kminię? Sam szczerze mówiąc nie wiem, ale... Chcę tutaj jakąś ulicę w ogóle zbudować, i. Hmm. W tym miejscu mógłby stać ratusz. Tak mi się wydaje, tutaj na górze. No to nie byłby zły pomysł, w sumie. Tak więc. Postawię w sobie ten ratusz, tylko że... Jak będę to burzył później wszystko, to to nie będzie zbyt fajnie. Postaram się, żeby tutaj było naprawdę równolegle wszystko. Tak ta perspektywa. W tej grze jest dobra, natomiast trudno ją ocenić ludzkim okiem, bo są różne wysokości i... No i tak dziwnie to wszystko wygląda. W ogóle to chyba pierwszy teren w Synksydzie, mi się trafił właśnie z takim ukształtowaniem. Naprawdę świetna. O, deszczyk pada. Nie wiem, czy to widzicie, ale... Ale pada. Nawet to słychać. Stawiam ratusz. Usuwam tą drogę, bo zablokuję ulepszenia w ratuszu. I... Tutaj przed, w takim razie, coś będzie trzeba ciekawego zrobić, koza nic świeci, nie wiem co to ma być. No, coś tam tworzę teraz, ale przyznam się, że, że to jest dość trudny teren i trudno, trudno tutaj coś zrobić ciekawego. No chyba wiem już. I tak zaokrąglę tą drogę i ją połączę. A te pozostałe ulepszę do tych średniej gęstości. Ok, już wszystkie takie są. I takie same zaokrąglenie, jak tam bliżej, ratusza. Yy, zrobię tu, w tym miejscu. No i oczywiście zjazd. A tam na górze. Może strefa komercyjna? Chyba nie będzie źle. A w wolnych miejscach... też hmm, nie, mnie nie stać w tej chwili na parki, bez kitu. Więc powstrzymam się z nimi. Tylko umieszczę jakiekolwiek... O tutaj. A kurde, ale fail. To jest nierówność terenu. Kurczę, Szkoda. Dobra, w takim razie parki umieszczę tu. Tylko jeden mi się postawił w złym miejscu. Powinien być bliżej alei. O, dobra, dokładnie tak. No, mogę już wymienić... Yy, zmienić nazwę. No, ale zastanawiam się nad nią później, bo teraz mi się, teraz mi się nie chce. Dobra, teraz widzę, że popyt, no, jest bardzo spory, szczególnie na strefy komercyjne, miejski, no i na przemysłowe. W ogóle na przemysłowe to jest popyt i regionalny, i lokalny, także to no, strefa przemysłowa będzie powiększana, muszę ją teraz powiększać. No ale dzięki temu, że powiększę się tutaj, będę mógł usunąć prawie, wydaje mi się, całkowicie yy, przemysł z miasta ze stolicy. Także to jest bardzo duży plus z tego, co ja właśnie tutaj robię. Także niech się buduje. No i dobra. O kurde. Mhm. Czyli teraz czas na inwestycje, jednym słowem. Spoko, czy ja nadal spłacam tą pożyczkę. Oj oj, oj. Okej, okay, klinika kosztuje 20 tysięcy, także poczekam aż uzbieram na to pieniądze. Mm, a w tym czasie... Dodam jeszcze troszeczkę stref, żeby miał więcej podatników i więcej zarabiał. Przepraszam Was w ogóle za zatkany nos, ale... No jest jest wiosna i mam naprawdę okropną alergię. Ja mam nadzieję, że mi wybaczycie tą niedyspozycję. Dobra, kolejną strefę dodam No ale już jak widzę zarobki mi się zwiększyły, także jest, jest bardzo dobrze o. A tutaj jakaś aleja również powinna się znaleźć No w tym mieście Przynajmniej tam na dole nie będę już y, chciał żadnych obłych kształtów, tak jak jest w stolicy I będzie właśnie prostszy, prostszy układ ulic Gdyż jest to miasto przemysłowe i nie trzeba wielu ozdobników Chciałbym po prostu troszeczkę takiego realizmu i... I będę się starał, żeby właśnie tak było Już 5 zgonów dziennie Dobra, mogę postawić szpital Zrobię to w tym miejscu Pewnie obok niedługo znajdzie się... Jednostka Straży Pożarnej oraz posterunek policji. Wiem, że mógłbym wysyłać ze stolicy, ale stolica i tak niebawem będzie potrzebowała tego znacznie więcej. Także, także na tą chwilę się powstrzymał. Dobra, także dalej rozwijam przemysłowe strefy chociaż wiecie co, może zamiast rozwijać te drogi i rozwijać tą strefę powierzchniowo po prostu ulepszać niektóre drogi do średniej gęstości albo nawet do tej niskiej chociaż średnia to o wiele lepszy wybór aby rozwinęły się większe zakłady, o kurczę, już myślałem, że się yy, że się pali elektrownia nie wiem dlaczego kolorki śmieszne się pojawiły Dobra, przynajmniej ten pas jeden będzie już ulepszony. Chociaż wątpię, żeby teraz się coś wzdłuż niego wybudowało większego. Bo to dopiero początki tych firm także. Chociaż nie, jak widzę już one sobie radzą bardzo i to bardzo dobrze. Także chyba nie będzie problemu z ich rozwinięciem i wzrostem gęstości zabudowy w tym miejscu. No, jak mówiłem, zaraz straż jest potrzebna. Teraz straż jest potrzebna. Ok, w takim razie zainwestuję w nią. Czy już w ogóle spłaciłem tą pożyczkę? Nie, jeszcze nie. nie 19 tysięcy. No ale przynajmniej wiem, co zrobię, gdy będę miał dostępne ulepszenie ratusza. Wybuduję dział transportu, aby rozwinąć połączenia kolejowe, no i oczywiście autobusowe, gdyż w tym mieście na przykład zbuduję terminal autobusów, tam przystanki i nie będzie żadnego problemu i Simowie będą łatwo sobie mogli dojeżdżać. O kurde. Cały przemysł się pali, jak niemiło. No ale już mogę postawić jednostkę, także... znaczy prawie mogę. Więc nie zarabiam szybciej. Okej. Okay. Dobra, straż podstawiona. Yy, w tym czasie wezmę się jeszcze za usuwanie budynków, bo jest jakieś rumowisko. Szkoda, że nie można burzyć palących się budynków. Byłoby, byłoby łatwiej. Miasto płonie Ojojoj oj, oj. Musicie uważać na takie komunikaty, bo czasami po prostu można ulepszyć za dużo rzeczy i później mm, zrobi się tym krzywde miastu, gdyż Trzeba również samemu patrzeć, co i jak zanim zanim zaufa się całkowicie grze Ale prawda, ten popyt na przemysł jest niewiarygodny jest naprawdę bardzo i to bardzo duże. Ale już może... Może zamiast tych polnych dróg zacznę budować te o średniej gęstości. To będzie naprawdę dobry pomysł. Ulepszam jeszcze te istniejące aż do czasu, gdy zbankrutuję. No ale dobra, strefa przemysłowa się rozwija. Hmm. Tam ci czego jeszcze chcą? Aha, Policji. A nie, doktora W. Ja nie chcę. Nie chcę na razie doktora tutaj W. Ale być może w przyszłości tak. Z racji tego, że od razu tutaj się rozwinie ten bogatszy przemysł. Bez szkół. Tak więc, wiecie co? Już się z nami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, czujcie łapki w górę. Mila widziana. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Siemanko.